Prawda? Człowiek jest nie z żelaza, ani nie jest, wiecie państwo, z metalu, tylko z czego? <laughs> Tylko z kefiru. Tylko jest człowiek jednak człowiekiem. Ja też jestem tylko człowiekiem. Niektórzy widzowie myślą sobie, o, Krisso to jest taki kosmita. On tylko kładzie karty całą dobę. A to mnie najbardziej rozwala. Jeżeli niektórzy ludzie myślą sobie, zadzwonię do Chrisa. Ktoś sobie znajdzie numer w internecie, prywatnej komórki i dzwonią ludzie mi na przykład na komórkę. Krisso, powiedz mi to a to. <laughs> I takie mam telefony czasami na prywatny telefon. To jest kuriozalne. A ja, drodzy państwo, to ja nie rozumiem takiego podejścia. Nie wiem, co tacy ludzie mają w głowie. Czy myślą tacy ludzie, że ja te karty wszystkie, to ja non-stop tak siedzę przy stole i czekam tylko na państwa telefony? Całą dobę? Na okrągło? Że ja, wiecie państwo, w domu siedzę i tasuję na okrągło i tylko czekam. Kto zadzwoni do mnie? Drodzy państwo, to tak nie jest. <laughs> Karty to jest, oczywiście służą do wróżenia, ale wtedy, kiedy ja jestem w pracy. To nie jest tak, drodzy państwo, że ja na okrągło wróżę. <laughs> To naprawdę dla mnie jest śmieszne, bo to jest tak samo, jakby ktoś myślał, że nie wiem, że jest fryzjer i na okrągło trzyma nożyczki w rękach. Na okrągło tylko obcina włosy. No, dzień, noc, <laughs> ciągle. I tak niektórzy ludzie podchodzą do kart. Myślą sobie, no to jest Krisso, to jest kosmita. On nie musi spać, on nie musi jeść, on cały czas wróży. <laughs> No, to jest ciekawy ewenement, naprawdę. Że generalnie w społecznym przeświadczeniu osoba wróżąca jest nienormalna. W większości ludziom tak się wydaje. Podczas gdy to jest, wiecie państwo, zależne od przypadku, bo ja nie twierdzę, że każda osoba wróżąca jest normalna. O nie, nie każda osoba wróżąca jest normalna, bo ezoteryka przyciąga ludzi zaburzonych jak najbardziej. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że przyciąga ludzi zaburzonych, ponieważ ludzie, którzy mają wątłą konstrukcję psychiczną, bardzo silnie się uzależniają od kart. I takie osoby są niebezpieczne, jeżeli państwu wróżą. Osoby zaburzone są niebezpieczne, mogą bardziej zaszkodzić niż pomóc. Oczywiście, że tak. A są niektóre osoby zaburzone. To oczywiście jasne. Natomiast do czego zmierzam? Zmierzam do tego, drodzy państwo, że dla mnie, ja powiem, jaka jest moja opinia. Wróżenie jest pewnego rodzaju, czy to hobby, czy to moim rodzajem zainteresowania, które w tym programie łączę z pracą. W innym programie w ogóle nie używam kart na przykład i wykonuję też inną pracę. I to ja nie jestem tylko i wyłącznie stworzony do kładzenia kart. <laughs> Ja naprawdę chcę to państwu uzmysłowić, ponieważ ja nie wiem, jak się moje życie potoczy i w jakich okolicznościach być może się kiedyś jeszcze, na przykład może wy mnie gdzieś zobaczycie, zupełnie gdzie indziej i szok. A już taki szok ja widziałem w internecie, że ktoś napisał, bo mnie zobaczył gdzie indziej. Matko Święta, wróżbita tam był. Jezus. Drodzy państwo, ja nie jestem wróżbita, nigdy w życiu nie piszę wróżbita Krisso, tutaj nie jest napisane, tylko jestem Krisso. Wróżbita to ja się nigdy nie nazywam i nigdy się nie nazwałem.
Co nie znaczy, że nie potrafię wróżyć, bo potrafię wróżyć, ale wróżbita mnie się kojarzy, a niepoważnie. Słowo wróżka i wróżbita. Dla mnie to brzmi jak z bajki albo jak z baśni. Dlatego nigdy w życiu nie mówię sam o sobie wróżbita. Bo wróżbita to dla mnie to jest taki czarodziej. Z księżyca jakby spadł. Rozumiecie państwo? Celowo nie daję wróżbita, żeby pokazać państwu, że ja jestem równy wam. Ja nie jestem nad człowiekiem, ja nie jestem jakiś taki ponadto. Ja oczywiście podaję też nieraz tutaj swoje imię, nazwisko prawdziwe, Krystian Lis. Ja się nie wstydzę swoich personaliów. Pseudonim jest po to, że on ma wibrację numerologiczną 1 i to już jest osobna historia, jeśli chodzi o pseudonim. Natomiast do czego zmierzam? Zmierzam do tego, żebyście państwo nie wkładali ezoteryki do takiego worka rzeczy nienormalnych, tudzież rzeczy związanych, nie wiem, z tym, że człowiek, który karty kładzie, robi tylko i wyłącznie to i nic innego. I ja ten stereotyp naprawdę staram się przełamywać. Z różnym skutkiem. Skończyłem. <laughs> Kto telefonuje?